Tak, nie, tak, już nagrywa.
W dniu dzisiejszym płyniemy od rzeką Łupawą z Flisowa do Łupawy. No jest to, można powiedzieć, kwintesencja górskiego pływania na Kaszubach, taki kaszubski Dunajec. No i po kolei jeszcze tutaj Alinka, może dwa zdania.
Hello, ja się tylko witam.
I to wszystko?
To wszystko.
Czyli jak zawsze mogę liczyć tylko na Sylwię, tak?
Nie, dzisiaj nie.
<laughs> Sylwia.
Nie pozwala wam. Co ja ci mogę powiedzieć?
Weź, dwa słowa. Czego się możemy spodziewać?
Wszystkiego. Tego co 2 dni temu. Rzeka jest po prostu nieobliczalna. My jesteśmy nieobliczalni.
Mhm.
Nasze spływy są niesamowite. To, co my robimy w grupie, to po prostu wszyscy powinni się od nas uczyć.
Ciszej, Ewa.
Dlatego zapraszamy do wspólnej zabawy z nami na następny spływ.
Tak jest.
Rzeką Łupawą i wszystkimi innymi.
Tak jest. Pięknie.
Będzie dobrze.
A jakie szanse dajesz tym na dwójkach? Nowicjuszom poradzą?
Ale tak, żeby słyszeli, czy nie?
<laughs> Tak nieoficjalnie.
Dadzą radę, jest dobrze. <laughs> Nie ma żadnych niebezpieczeństw, żadnych zwałek, ani na pergoli, ani nigdzie.
No. Nie, bo tak naprawdę tu zwałek nie ma, nie?
Będzie dobrze. Mhm.
Dużo. Trzymaj wiosło, jak będziesz jechała.
Nie masz, kiedy głowa cię boli, kiedy żona hetera płynąć w rejs nie pozwoli, kiedy dzieci płaczą i jest bardzo źle. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijać do dna za przygody złe.
Czekaj, już ci daję.
Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijać do dna za przygody złe. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się.
Siądź, Radek, siadaj. Hej, Jacek. To dwójką chyba... A dobra. Radzio! Chyba tutaj tą dwójkę zwodujemy, bo tam jest trochę ciąg. Takie wodospady pokonujemy tak, żeby nie dać się ciągnąć odbojowi, żeby nas tam nie kotłowało, także jak najkrócej przebywamy w takim odboju, tak? Wszystko jasne.
Kiedy wiatr ucichnie, płynąć nie ma nadziei, wtedy z bracią żeglarską diabeł hula na kei. Beczki piwa z knajpy czart wytacza dwie, a pijany żeglarz zaraz tańczyć chce. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijać do dna za przygody złe.
Andrzej, twoi poprzednicy nic widowiskowego nie pokazali, także ty musisz się postarać.
Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami, bracie, by wióry szły, wypijać do dna za przygody złe. Tańcz z nami, bracie, i nie przejmuj się.
Skąd płyniemy?
No ja raz. Ja raz.
Z Łupawy do...
Płyniemy z Łupawy do Łebienia.
To po razie tylko?
No myślę, że Sylwia wie.
Tu mamy też nowicjusza, który pierwszy raz.
No ja pierwszy raz ten odcinek.
Ja też zresztą pierwszy raz.
Znaczy spokojna trasa taka.
Ja już byłam kilka razy, nie powiem ile, ale byłam.
A Sylwia? O, no to już wiemy, kto będzie pilotem dzisiaj.
Niemniej trochę tu blisko jest. Z lutem, słuchajcie.
Doświadczona pani przewodnik. <laughs> Bo tutaj płytko.
Znowu kamień! Kurwa!
Tańczą rybki w morzu i dziewuszki na plaży. Cała knajpa tańczy z pijaniutkim żeglarzem. Patrz na stole, tańczą białe myszki. Nie, skaczą sobie miło, nie przejmując się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami bracie, by wióry szły, wypijać do dna. Za przygody złe, tańcz z nami bracie i nie przejmuj się.
12, więc hejno.
Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami bracie, by wióry szły, wypijasz do dna. Za przygody złe, tańcz z nami bracie i nie przejmuj się.
Alinka WW3. Tam po lewej.
Tutaj? Chyba w życiu, ja się boję. Maciek, ja mogę tutaj, tak?
Co?
Tańczy Jimmy, Johnny i Maggie nieśmiała, skacze wesoło kompania nasza cała.
Dobrze idzie.
Nawet słodki Kubuś z nami skakać chce, lecz nóżki poplątał i na keje zległ.
No nie!
Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe.
Od razu przechył idzie, nie?
Tańcz z nami bracie i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe. Tańcz z nami bracie i nie przejmuj się.
Ale siebie.
Czad, co?
Pięknie.
Tańczy jedna nóżka frywolna i zgrabna, za nią druga podskoczy wesoła i powabna. Na koniec brzuszek wytacza się, tylko główka nie chce, z nią jest bardzo źle.
Wiesz co, Sylwia, ja teraz popłynę i ciebie najwyżej nagram z drugiej strony.
Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe. Tańcz z nami bracie i nie przejmuj się. Tańcz, tańcz, tańcz z nami ty, tańcz z nami bracie, by wióry szły, wypijasz do dna za przygody złe.
Kurde, znowu. Tak. Cześć.
Tańcz z nami bracie i nie przejmuj się.
Ale Sylwia z psem, bez psa to każdy potrafi. <laughs> Bierz go i jazda. Zobacz, Sylwia z psem jedzie.
Siadaj! No, siadaj! No, jest, ale woda. Uśmiech jest! Niedobrze! Niedobrze. Dobra, już. Ale